To rozwiązanie Staircon CAM. Jest to zaawansowane połączenie oparte na postprocesorze. Z plików produkcyjnych generowanych przez Staircon CAD tworzone są pliki maszynowe na centra CNC. To rozwiązanie wspiera maszyny 3, 4 i 5 osiowe, które mają swój własny język programowania lub przyjmują tzw. G-kod. Dla przykładu są to maszyny SCM, Homag, Felder, Reichenbacher czy też Busellato. Mamy trzy wersje oprogramowania, zależne od możliwości maszyn. Wersja CAM 3/4 dedykowana do 3 lub 4 osiowych centrów, wersja CAM 5 oraz wersja CAM 5+. CAM 5+ pozwala na wykonywanie zaawansowanych giętych kształtów, np. poręczy czy też policzków. Nasze oprogramowanie, w przeciwieństwie do konkurencyjnych rozwiązań, jest otwarte na użytkownika. Zamiast samego kodu, który otwieramy w notatniku, otrzymujemy program, który pozwala na zarządzanie operacjami. Użytkownik sam może zmieniać narzędzia, dodawać nowe czy przypisywać je do różnych operacji.